Dziś omówimy sobie, jak wygląda sprawa drugiego szeregu Konfederacji. Wypisujecie do mnie: oj, lepszy może Sławuś czy Krzychu, to tam gadają bzdury, Braun to już na pewno, ale oni gromadzą bardzo poważnych ludzi, którzy mają bardzo poważny przekaz. A zatem dzisiaj specjalnie dla Was nad tym przekazem się pochylimy. Dostałem w swoje ręce takiego oto linka z Radia Wnet dotyczącego wywiadu z Anną Bryłką. I teraz zapewne każdy z Was zapyta, kto to jest Anna Bryłka?
Nie wiem.
Po bardzo profesjonalnym i wykwalifikowanym researchu znalazłem jej stronę na Facebooku. Żadnych jakichś tam osobistych stron internetowych czy czegokolwiek innego, nawet strony w Wikipedii nie posiada. Jest z ruchu narodowego i widać bardzo mocno stoi murem za rzekomymi rolnikami. O sobie pisze wiceprezes partii Ruch Narodowy, Konfederacja, prawnik, specjalista do spraw handlu zagranicznego. A zatem możemy śmiało powiedzieć, że jest to drugi, nie trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty, dwa tysiące sto trzydziesty siódmy, ale drugi szereg. Dobra, dość tego wstępu, zobaczmy, co to za lepsze standardy Ania reprezentuje.
Posła Roberta Winnickiego. My widzieliśmy, że ta presja migracyjna ze strony białoruskiej, współorganizowana również przez reżim Łukaszenki, no jest elementem wojny hybrydowej, a ci migranci są po prostu używani jako narzędzie w tejże wojnie. Także jest to
Zostaliśmy zaatakowani przez Białoruś. Wojna hybrydowa to atak.
wojna hybrydowa. To jest woda, wojna hybrydowa, wojna informacyjna. Składa się na nią wiele czynników, między innymi taka wewnętrzna wojna informacyjna, którą jesteśmy, niestety byliśmy też świadkami w polskiej debacie publicznej.
Na razie nihil novi. Leci z formułkami, które zostały żywcem wyjęte z tak zwanych programów, tak zwanych telewizji internetowych, a to nie jest nic ponad to, co zwyczajny kuc by mi napisał w komentarzu właściwie gdziekolwiek. Na marginesie, kuce i zgaduję, że pani Ania także nie zauważają jakoś, że właściwie to Konfederacja grała w tej dezinformacji, można powiedzieć, że pierwsze skrzypce. Elementy takie jak Grigori Braunow, Korwin zapuszczali różne usłużne Rosji informacje bądź też fejki. I tutaj naprawdę nie będę wspominał tylko i wyłącznie słynnej sprawy rzekomego pobicia przez Ukraińców wielkich Polaków na Nowym Świecie, gdzie się okazało, że tak naprawdę Ukraińcy chcieli tylko i wyłącznie udzielić pomocy i nagrywali całe zajście jako dowód, a ewenementy okołonarodowościowe, około konfederackie zrobiły z tego taki skowyt, że to Ukraińcy napadli, ponieważ mamy o wiele lepsze i o wiele świeższe narzędzia, między innymi Grzesia Brauna na konwencji Konfederacji, który jojczył o ukrainizacji Polski. Ale nie martwcie się, wrócimy do tego.
Zdaniem Konfederacji i Moskwa, i Mińsk są zagrożeniem dla Warszawy, są naszymi przeciwnikami, wrogami.
Hybrydowej. Oczywiście.
Nie ma wątpliwości.
Nie, oczywiście.
To jest bardzo ciekawe, ponieważ z tego, co widzimy po wszystkich możliwych tweetach, postach, nagraniach konfederatów, to mam wrażenie, że większość z nich jest wymierzona właśnie w Ukraińców. Nie sposób nie wspomnieć Grzesia Brauna, ale także przekaz w Realu dwadzieścia cztery, ponieważ tak się składa, że Marcin Rola ponoć, jak donoszą ptaszki, ma startować z list Konfederacji. I teraz jak to wygląda w perspektywie tego, że to ponoć Rosja jest naszym przeciwnikiem? Jak w tym rozdaniu wygląda długa, bardzo długa bierność Konfederacji wobec Leszka Sykulskiego i jego przekazu? Ja wiem, ja wiem, teraz wy mi możecie powiedzieć: oj lepszy, ale Sławek napisał na swoim Twitterze, że to Rosja jest naszym przeciwnikiem. Ja wiem, ja wiem, tylko tak się składa, że Sławuś ostatnio ma modę na pisanie, że to i owo, co tam kiedyś wspominał, to był żart, rozumiecie? To, to takie na jaja. I teraz jaką ja mam gwarancję, że on na przykład jutro, albo pojutrze, za dwa dni, za trzy, za tydzień nie napisze, że z tym Putinem to też były takie tam jajca, śmieszki, heheszki, w sumie dobry ziomek.
Ukraińcy kim są dla nas?
Sąsiadami przede wszystkim, sąsiadami.
Sojusznikami?
E, sojusznikami pewnie też, oczywiście, pewnie, oczywiście.
Pewnie. Skąd ta niepewność?
Dlatego, że sojusznikami, dlatego, że pewnie gdy przyjrzymy się szczegółowo naszym relacjom handlowym, biznesowym, relacjom politycznym, relacjom również w aspekcie polityki historycznej, no mamy pewne rozbieżności w tychże obszarach. I
Widzicie? Przekaz konfederacki to jest przekaz antyukraiński. Wręcz czuć było, jak ona została zapytana o Ukraińców, że kurde rebele, no nie może powiedzieć, że trzeba ich wszystkich. Więc neutralnie, że to, to są sąsiedzi, sąsiedzi. Dla wszystkich, którzy mówią, że ja się doszukuję, że tam nic takiego nie ma, dajcie mi chwilę, zaraz zobaczycie. Inna sprawa, że konfederaci mają już wyuczony odruch Pawłowa. Pada hasło Ukraina, to oni jak jeden mąż Wołyń! I tak twierdzą, że to jest narracja usłużna Rosji. Ponieważ normalny człowiek wychodzi z założenia, że nasze animozje historyczne schodzą na plan dalszy, ponieważ najważniejsza jest teraźniejszość. A teraźniejszość i ogólnie polityka zagraniczna nie wygląda tak, że my patrzymy, o, a wy w dziewiętnastym wieku to nam zrobiliście to, a tamci w dwudziestym zrobili nam tamto. Tylko patrzymy, co możemy uzyskać, jaką korzyść ze współpracy z narodami możemy mieć. A dojechanie zbrodniczego narodu współpracując z Ukraińcami, nie wiem jak dla was, ale dla mnie jest priorytetowe w stosunku do tego, że ten naród może nas dojechać zaraz po Ukrainie. W ogóle też przy tym Konfederacja nie wspomina, że w Rosji obecnie panuje ustrój faszystowski.
pod koniec padło pytanie z jednej z redakcji w sprawie zatrzymania importu ziarna z Ukrainy, który ten import jest zatrzymany dla czterech towarów, dla pszenicy, kukurydzy, rzepaku i słonecznika do piętnastego września i padło pytanie o to do prezydenta Dudy, czy jakie jest stanowisko w Polski w tym, w tym, w tym temacie. No, prezydent Duda powiedział, że on jest zwolennikiem jak najszybszego zluzowania, oczywiście pod warunkiem utworzenia odpowiednich mechanizmów. Natomiast chwilę po nim wypowiedział się również prezydent Zełenski, który powiedział, że ma obietnicę ze strony Komisji Europejskiej i od von der Leyen, że ten zakaz nie będzie przedłużony. No jest to oczywiście szkodliwe dla, dla polskich interesów, dla interesów polskiego rolnictwa i polskich rolników.
Aneczka nam tutaj zapomina wspomnieć kontekst, ale nie martwcie się, od czego ja jestem. Otóż dlaczego była inwa z ukraińskim zbożem? Dawno, dawno temu, to jest niecały rok, Ukraina chciała sobie przesłać zboże drogą morską do Afryki, ponieważ to jest jej główny rynek zbytu. Niestety nie mogła tego dokonać ze względu na to, że Rosja złamała swoje ustalenia na rozmowach pokojowych i zatapiała, tudzież przejmowała tankowce ze zbożem ukraińskim. Z tego powodu Ukraina i Unia Europejska wpadły na pomysł, że można to przetransportować drogą lądową, a dopiero potem we Włoszech drogą morską. Jak pomyśleli, tak zrobili. Tylko że tak się składa, że biurokracja europejska zakłada, że nie można transportować zboża, które nie spełnia norm europejskich. A aby to zboże spełniało procedury, panie, to nie jest takie hop siup. Potrzebne są odpowiednie nawozy, potrzebne są odpowiednie papiury. To nie jest tak, że przywozisz ziarno i wio. A zatem Unia Europejska wymyśliła koncept zboża technicznego. De jure to jest zboże, które może być użyte do na przykład palenia w piecu, czy też dania jako paszę dla zwierząt. De facto natomiast to jest najczyściejsze, najbardziej naturalne, normalne zboże z Ukrainy, które ma lecieć do Afryki. I tu wchodzą na scenę polscy Janusze, prywaciarze, kapitaluchy, złodzieje. Ponieważ te złodzieje ukradły zboże, które miało pójść do Afryki, skupując je, zachachmęcając o niebo taniej w stosunku do zwyczajnego zboża i zaczęli nim rozporządzać jako zbożem spożywczym. Teraz zgadnijcie, czyja to jest wina według Konfederacji? <laughs> Ale rzeczywiście wina państwa polskiego i tych złych Ukraińców. A jak to wygląda de facto? To jest wina zachłanności, złodziejstwa i krótkowzroczności zwyczajnego polskiego prywaciarza, kapitalucha złodzieja. Dlaczego krótkowzroczności? Ponieważ jeśli nie dostarczymy tego zboża na czas, to głodni imigranci z Afryki zamiast siedzieć sobie u siebie na dupie i żreć ukraińskie zboże, zaczną jechać do Europy, ponieważ Europa ma jedzenie. I ostatnio wielokrotnie dawała do zrozumienia, że się nim podzieli, co wykorzystały bezczelnie służby rosyjskie, nasyłając nam imigrantów.
A zatem, paradoksalnie, zatrzymanie tego zboża to jest przyczynianie się do narracji i planów rosyjskich służb, które mają na celu zalać Europę kolejną falą imigrantów, żeby nie była w stanie pomagać Ukrainie. A konfederaci, którzy rzekomo są tacy hurdur antyimigranccy, powinni, przynajmniej jeśli choć w części wyznają zadeklarowane swoje własne poglądy, chcieć rękami i nogami dostarczać to zboże. Tylko <laughs> z jakiegoś powodu tego nie robią, wręcz przeciwnie. Haraszo, towarzyszci, co?
Braun w weekend na waszej konwencji programowej mówił o zagrożeniu ukrainizacji Polski, banderyzacji Polski. To jest realny problem?
Panie redaktorze, pan poseł Braun użył tego sformułowania w kontekście takim, że
A, już się zaczyna. Skąd my to znamy? Grzegorz Braun nie miał tego na myśli. Kontekst, kontekst, lwaku, nie zrozumieliście. Bo przecież jak ktoś mówi stop ukrainizacji Polski, że Ukraińcy szerzą banderyzm, to zostawia szerokie pole do interpretacji.
Ukraińcy, którzy tutaj uciekają przed wojną, korzystają z dużo większych przywilejów niż to powinno zapewniać w ramach normalnej współpracy.
Okej, jakich? Oczywiście się nie dowiemy, ponieważ redaktor zadaje zupełnie inne pytanie. A ja pragnę tylko przypomnieć, że Sławuś też korzystał z tej samej linii obrony, między innymi podczas debaty z Chmielowskim, gdzie najpierw się wił, że jest miliardy zylionów, gorylionów przywilejów dla Ukraińców, a potem nie był w stanie wymienić ani jednego.
To jakie przywileje odbierzecie Ukraińcom?
Przede wszystkim Konfederacja nie startuje w tych wyborach po to, żeby rządzić czy z Platformą, czy z PiS-em. My chcemy w pierwszej kolejności realizować swój własny program i, i to jest nasz zasadniczy cel.
Mamy dwie rzeczy. Pierwsza, unikanie konkretnej odpowiedzi na pytanie. Hmm, czyżby jednak tych mnogich przywilejów dla Ukraińców to nie było? Bo wiecie, kuce, jakby były, to chyba żaden problem byłoby powiedzieć z dziesięć, dwadzieścia, chociaż pięć. Jak zapytacie takiego zwyczajnego, zwyczajnego konfiarza na YouTubku, na Twitterze, na Facebooku, to wam odpowie, że bo Ukraińcy przyjechali bogatymi furami. Nie wiem jak dla was, ale dla rzekomo wolnościowej partii myślałem, że posiadanie rzeczy to nie jest przywilej, tylko prawo. Kolejna rzecz, my tutaj mamy jeszcze stary przekaz konfederacki na zasadzie ohoho, nie będziemy się z nikim układać. Tylko my wiemy, że Sławuś mówi coś tam już piąte przez dziesiąte, zobaczymy co jest na stole, to tak nie można od razu oceniać. Przykro mi, konfiarze, ale z której strony się nie obrócicie, z tej macie dupę. Jeśli idziecie do wyborów i pod żadnym pozorem nie zamierzacie się z nikim układać, to automatycznie na wasze miejsce wchodzi trzecia droga. To znaczy, owszem, jesteście największą siłą w Sejmie, jeśli wyniki z sondażów okażą się prawdą i będą miały przełożenie na wybory, ale pierwsze skrzypce zyskuje trzecia droga, czyli partia, która na pewno będzie chciała się dogadać z jedną bądź drugą stroną I to jej uwagi, skargi, zażalenia czy też teki ministrów będą brane pod uwagę. Natomiast jeśli Konfederacja idzie do wyborów i będzie od razu na wstępie się układać z PiSem, ponieważ raczej nie widzę dealu z Platformą, to automatycznie to całe pierdzielenie, że walczycie z systemem, chcecie obalić go, zmienić kraj na lepsze, możecie sobie w dupę wsadzić. W obu przypadkach wasz udział w wyborach.
To jest jakieś, kurwa, nieporozumienie.
Co oznacza słowo racjonalne wykorzystanie, czy racjonalne prowadzenie polityki w kontekście uchodźców z Ukrainy, czy pracowników z Ukrainy?
No koniec, przy...
Jakich?
koniec, nie, nie, no koniec przywilejami, między innymi pięćset plus.
Których? Których?
To jest tak, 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 nie ma wątpliwości.
Czyli zabieramy Ukraińcom pięćset plus, którzy mieszkają i pracują w Polsce.
No tak, tak, no to są uchodźcy, no uchodźcom, tak.
Ech, wygląda na to, że Aneczka, chociaż szczerze wątpię, ponieważ jest prawnikiem, nie rozumie, że Ukraińcy w Polsce pracują. To nie są uchodźcy w stylu siedzą na tyłku cały dzień, nie podejmują żadnej aktywności zawodowej, jest wręcz przeciwnie. Wielu Ukraińców jest szeroko rozwiniętych zawodowo, między innymi mamy lekarzy ukraińskich, mamy pielęgniarki ukraińskie, pracowników fizycznych, budowy, kurierów, dostawców. Ci wszyscy ludzie w świetle prawa polskiego pracują jak najbardziej legalnie, a co za tym idzie, powinni dostawać tak samo jak inni ludzie pracujący odpowiednie świadczenia. Rozumiem, że Konfederacja, a przynajmniej Aneczka, chciałaby im te świadczenia teraz zabrać. Tylko wiecie, my tutaj już wchodzimy na bardzo grząski grunt, ponieważ jeśli okazuje się, że mimo tego, że pracujesz, możesz czegoś nie dostać, to jest to wywalenie stolika o nazwie umowa społeczna, na podstawie której stoi praktycznie cała Europa. Jeśli mielibyśmy sobie wybierać, że ten dostanie świadczenia, bo jest czystej krwi Polakiem, a tamten nie, bo nie jest trochę pobrudzona, to w tym momencie cała ekonomia nam się wali. Do podjęcia jakiejkolwiek aktywności zawodowej nie tylko imigranci by nie byli chętni, ale mam wrażenie, że także zwyczajni Polacy. No bo po co? Jeśli zawierzysz umowie społecznej i pracujesz całe życie, to możesz być pewien, że państwo dotrzymuje swoich zobowiązań. Jeśli jednak mamy państwo, które takich zobowiązań nie dotrzymuje, bądź też zrywa sobie je według własnego widzimisię, to nie jest ono partnerem wiarygodnym. Bo dzisiaj imigrant nie dostanie, jutro pani Kasia spod trójki, a pojutrze kto wie, może ja.
Powinniśmy ograniczać migrację z Ukrainy do Polski?
Pytanie, czy mamy takie narzędzia, tak? Bo <laughs> na razie to właściwie mamy już tak masową migrację ze strony ukraińskiej, że nie wiem, nie wiem, czy jest tutaj jakaś w ogóle pole do tego, żeby ją ograniczać, tak?
Czy wyście to słyszeli? Bo ja w tym momencie się zastanawiam, czy ja dobrze słyszę. Mamy pytanie dotyczące tego, czy imigrację z Ukrainy należy ograniczyć. Natomiast Aneczka w ogóle nawet się nie zastanawia, czy warto, czy nie warto, tylko jakich narzędzi można użyć.
To z kim budować politykę na wschodzie?
No panie redaktorze, To zależy, tak? To zależy.
Od czego?
Od tego, jakie, jakie chcemy interesy realizować na tym wschodzie, tak?
I tu się zaczyna wicie, no bo wicie, rozumicie, Rosji nie powicie. Jestem szczerze pod wrażeniem. Konfederaci chyba powinni zainwestować w jakieś certyfikaty, akrobaty. Myślę, że jak im partia upadnie i przy okazji nie zostaną aresztowani za działalność na rzecz Rosji, to znajdą spokojnie pracę w każdym możliwym cyrku. Tutaj właśnie mamy bardzo piękny pokaz akrobacji intelektualnych, to znaczy mamy pytanie wprost, z kim warto w takim razie, skoro nie z Ukrainą, prowadzić interesy na wschodzie? Nawet jakby spojrzeć na mapę, to my tutaj za bardzo silnych partnerów innych nie mamy. Ale to oczywiście nie przeszkadza Aneczce przejść w czysty szymonkizm na zasadzie o, to to zależy, to trzeba pomyśleć. Tak się składa, że nie. Tak się składa, że Europa jest w wojnie hybrydowej z Rosją i tutaj już nie mamy pola na myślenie, zastanawianie się, kombinowanie. Tylko są dwa stronnictwa. Albo dogadujemy się z Ukrainą, żeby dojechać Rosję i mieć święty spokój na wschodzie, albo dogadujemy się z Rosją, licząc naiwnie, że jak Putin zajmie wreszcie tą Ukrainę, to przyjdzie, poklepie nas po pleckach, powie: szto, towarzysz, my już atakować nie będzie. Choć biorąc pod uwagę, że rosyjscy oficjele regularnie atakują słownie Polskę, Polaków oraz naszych polskich polityków, to raczej mi się nie wydaje.
To prawda, to stanowisko jest jasne, że polski rząd nie zgadza się na mechanizm relokacji, natomiast mechanizmu solidarności, przymusowej, przymusowej też solidarności, no panie redaktorze, on nie został ogłoszony ósmego czerwca na, na posiedzeniu Rady Unii Europejskiej. On został ogłoszony przez szefową Komisji Europejskiej we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku. No i moje pytanie do partii rządzącej jest takie, co zrobiono przez te prawie trzy lata, żeby zmienić zapisy tego rozporządzenia, czy w ogóle innych rozporządzeń, dyrektyw wchodzących w cały pakt migracyjny, bo ja mam wrażenie, że po prostu nie zrobiono w tej sprawie nic. Nie złożono ani poprawki, ani nie wyartykułowano polskiego stanowiska, ani nie wyłączono Polski z tego mechanizmu na poziomie, kiedy on był, e, przechodził przez wszystkie instytucje Unii Europejskiej. No i dzisiaj na szczycie Rady Europejskiej ma wybrzmieć polskie stanowisko e, weta. Nie wiem, na jakiej zasadzie ma to się odbyć. No niestety no, to zostało przegłosowane na poziomie Rady Unii Europejskiej.
Nie chcę się tutaj bawić w jakiegoś adwokata PiSu, ale Aneczka zdaje się nie rozumie, jak działa legislacja. Nawet na etapie państwa polskiego nie da się odwołać bądź też zawetować jakiegoś aktu, który dopiero jest tworzony. Tak, żeby to Aneczka, ale także wy zrozumieliście, nie da się na przykład odwołać od wyroku sądu, kiedy jeszcze proces trwa, bo wyrok nie został jeszcze ogłoszony. To znaczy, my wszyscy, idąc na przykład na rozprawę, już wiemy, jaki będzie, ale nie da się od niego odwołać. Czy to oznacza, że podczas tego procesu nie zrobiliśmy totalnie nic, żeby go zmienić?
Tak.
Otóż nie.
No warto tutaj wytknąć hipokryzję partii rządzącej, dlatego że z jednej strony mamy tutaj politykę antyimigracyjną na poziomie Unii Europejskiej, a z drugiej strony mamy szeroko otwarte drzwi dla imigrantów z odległych kulturowo nam obszarów, również z państw muzułmańskich. Co więcej, dziewiętnastego czerwca w R C L-u, w Rządowym Centrum Legislacji, pojawił się projekt rozporządzenia upraszczający e, pozwolenia wydawania.
Na tym etapie zaczynam twierdzić, że Anka nie widzi totalnie różnicy pomiędzy imigrantem ekonomicznym a imigrantem zarobkowym. Bo po raz kolejny Aneczce się zapomniało wspomnieć, ale od czego ja jestem. Afera, że ci wszyscy ludzie przyjechali, to jest afera kręcona o wizy pracownicze. Aby dostać wizę pracowniczą, musisz być zatrudniony przez jakiegoś prywaciarza na miejscu. Przykładowo, pan Heniek zatrudniał sobie ludzi na czarno. Przyszła kontrola i kurde lebele ma wybór. Albo ich dalej zatrudniać, przy czym jak zobaczył koszty zatrudnienia, to prawie dostał zawału, albo ściągnąć nowych pracowników, którym będzie płacił psi grosz. Pan Heniek widzi, że Ukraińcy pracują bardzo ciężko, nie narzekają, ale no niestety zaczynają mieć żądania, ponieważ tak się składa, że są coraz bardziej wyspecjalizowani. A zatem pan Heniek szuka jakichś biednych frajerów, którzy będą w stanie pracować za psi chuj. Wobec tego pan Heniek legalnie ręczy za danych pracowników, na przykład z Bangladeszu, na przykład z Uzbekistanu, jakichś tam odległych krajów, dla których stawki, które on oferuje, urastają do miana jakichś kosmicznych dobrobytów. Ci pracownicy przyjeżdżają do pracy na okres, do którego trwa okres umowy o pracę. Kiedy umowa o pracę się kończy, kończy się razem z wizą. I taki pracownik jest zobowiązany wrócić do domu w trybie natychmiastowym. Tutaj wypadałoby zadać pytanie, dlaczego Konfederacji przeszkadza, że są ludzie, którzy odwalają tak zwaną czarną robotę. Dlaczego w ogóle jest problem z tym, że polscy prywaciarze ściągają takowych ludzi? Bo wiecie, tak się składa, że gdyby nie oni, to tą robotę ktoś i tak musiałby wykonać. A co za tym idzie? Na przykład taka Aneczka musiałaby być, dajmy na to, szambonurkiem zamiast mecenasem, ponieważ każdy miałby jej wykształcenie totalnie w dupie, kiedy by się okazało, że kanalizacja jest zapchana i pół miasta stoi w szczynach. Ale przecież Konfederacja wcale nie chce zepchać Polaków do roli zwyczajnych roboli, prawda?
I przy naszych wyliczeniach wygląda na to, że gdyby zlikwidować dużą część obciążeń i regulacji, jesteśmy w stanie obniżyć cenę budowy domów i mieszkań nawet o trzydzieści procent.
A kto ją będzie obniżał?
No kto, panie redaktorze, nie trzeba, nie trzeba tak, tej, takiej biurokracji, nie trzeba takich wymogów, zwłaszcza wymogów, jeśli chodzi o y, politykę klimatyczną, która wprowadza obowiązek zeroemisyjnych nowych budynków od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, dla domów prywatnych od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, aby obniżyć koszty budowy takich budynków.
Czy Aneczka w tym momencie dojebała, że chce samowolki budowlanej? Tak, drogie kuce, w momencie, kiedy mamy problemy z patodeweloperką, na pewno potrzebujemy im znieść obostrzenia. To totalnie rozwiąże wszelki problem.
Domy i mieszkania tańsze o trzydzieści procent. Pytanie tylko, czy na pewno wykonawcy będą chcieli taniej budować.
Ja już panu redaktorowi odpowiem, tak, będą chcieli budować taniej. Czy obniżą ceny? Nie, w żadnym wypadku. Wśród kucerii panuje taki hurra optymizm, że jeśli prywaciarz będzie zarabiał więcej, to na pewno się podzieli. Nie, moi drodzy, tak się składa, że prywaciarze zatrzymują hajs dla siebie. I jeśli będą dostawali więcej hajsu, to zgadnijcie co, zatrzymają więcej hajsu dla siebie. I my to widzieliśmy w picie dla młodych, my to widzieliśmy w tarczy antyinflacyjnej, my to widzieliśmy w tarczy antykowidowej, gdzie prywaciarze wymuszali urlop bezpłatny na swoich pracownikach, a potem brali hajsy za nich tak, jakby oni byli na normalnym, płatnym urlopie. Konfederackie życzeniowe myślenie o ekonomii nie działa. Podsumowując, moi drodzy, przesłuchaliśmy wywiad z Aneczką, która jest z drugiego, nie trzeciego, czwartego, dziesiątego, dwa tysiące sto trzydziestego siódmego, tylko drugiego szeregu Konfederacji. I tutaj Ziobro zaskoczenia, drugi szereg mówi jota w jotę to samo co pierwszy. A zatem tak, uważam osobiście jojczenie, że gdzieś tam, gdzieś tam pod dziesiątą warstwą Konfederacji to są normalni ludzie i ja się w ogóle czepiam na siłę. Bo według mojej opinii nie, wcale tak nie jest. Uważam, że jest to monolit ludzi klepiących dokładnie te same formułki, mających problem z dokładnie tymi samymi zagadnieniami, kogokolwiek się zapyta. Z jednej strony sili mi się na usta określenie hive mind. Z drugiej jednak, żeby był ten hive mind, to musi być najpierw jakiś mind. Ja tutaj tego nie dostrzegam. Widzę natomiast bandę ludzi, która jak jeden mąż wyznaje dokładnie te same rzeczy, klepie je niczym formułki i co gorsza, według mnie w ogóle się nad nimi nie zastanawia. Bo gdyby się nad nimi zastanawiała, to za którymś pytaniem, które wywołuje error czterysta cztery w ich pseudologice, albo ta logika zostałaby całkowicie zmieniona, zmodyfikowana, albo porzucona. Tu refleksji brak, według mojej opinii sensu tego też brak, tak samo jak tych lepszych i ukrytych wartości. Kuce, wywalcie to kopium, naprawdę, ono już się dawno przeterminowało, nie ma sensu.
To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was do obejrzenia kolejnych oraz w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, też możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie. Do następnego. Hej, hej!